Przyciski na obudowie aparatu Olympus E-520. Przeglądanie zrobionych zdjęć, kasowanie zrobionych zdjęć, uzyskanie informacji o zrobionym zdjęciu lub o parametrach ustawionych w aparacie, wejście do menu aparatu, ustawienie balansu bieli, trybu pracy autofokusa, czułości ISO, trybu pomiaru światła, przycisk OK potwierdzający, włączenie funkcji Live View, czyli podglądu na żywo, włączenie wyłączenie stabilizacji obrazu, blokada ekspozycji autofokusa, przycisk funkcyjny, wybór pola autofokusa, pokrętło szybkich nastaw, pokrętło trybów pracy, przycisk korekty ekspozycji, podniesienie wbudowanej lampy, przycisk zmiany trybu pracy na zdjęcia pojedyncze, seryjne lub samowyzwalaczem, przycisk umożliwiający wymianę obiektywu.